Dziś początek wielkiego jubileuszu szkoły.
Tak, nastąpiła inauguracja obchodów stulecia szkoły naszej. Obchody będą trwały 2 dni dzisiaj. Przed chwilą odbyło się ślubowanie, uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych. Została odsłonięta tablica, którą w tej chwili mam za plecami i zostało również posadzone jubileuszowe drzewko. Dzisiaj jeszcze w ramach obchodów o godzinie 16 odbędzie się msza święta w kościele pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny w Radomsku. Natomiast jubileuszowa gala wieńcząca obchody naszego jubileuszu odbędzie się w poniedziałek 25 października o godzinie 10 w Miejskim Domu Kultury, na które serdecznie zapraszamy.
Ta tablica to symbol tej uroczystości, tego wydarzenia. To już na stałe tutaj w pamięci zarówno nauczycieli, jak i uczniów zostanie.
Tak, no taki był nasz zamysł. Tablica, jak widać, została ufundowana przez uczniów i absolwentów naszej szkoły właśnie w podziękowaniu tym, którzy tworzyli historię, stuletnią historię naszej placówki.